Dzień dobry, Autokomis Osowa z tej strony. Dziś do sprzedania mamy Mercedesa V-klasę dwieście dwadzieścia z dwa tysiące piętnastego roku, pierwsza rejestracja dwa tysiące szesnasty. Wersja silnikowa dwa dwa C D I o mocy stu sześćdziesięciu trzech koni. Auto z automatyczną skrzynią biegów. Po obu stronach, e, drzwi otwierane. Po środku. Wersja extra long, czyli ta najdłuższa, jaka wychodziła, bo są trzy rodzaje tego Mercedesa. Na światłach LEDowych mamy tu L E D Intelligent Light System, full LEDowe lampy. Auto z przebiegiem stu trzydziestu tysięcy. Sprowadzone było kiedyś ze Szwecji. Ma podgrzewane fotele, Parktronic tył i przód, nawigację G P S, kamerę cofania, łopatki zmiany biegów F jeden, kamerka, Webasto. Ładne, zadbane auto, wnętrze zadbane. Technicznie też jeździ bardzo dobrze. Skrzynia przerzuca bardzo dobrze biegi. Jest to wersja siedmioosobowa. Fotele te można obrócić w drugą stronę, tyłem do kierunku jazdy. Z tyłu też mamy światła LEDowe. Fotele są regulowane. Mamy klimatronik z tyłu tutaj regulowany. Pompowane lędźwia. Zapraszam na oględziny jazdy próbną, możliwość pozostawienia swojego auta w rozliczeniu. Autokomis Osowa. Zapraszamy.